Dzień dobry, witam wszystkich na losowaniu P L trzy Cup w sezonie Wiosna dwa tysiące piętnaście. Jak wszystkim wiadomo, ogłosiliśmy już listę drużyn, które przystępują do rywalizacji rozgrywek pucharowych i wystąpi łącznie osiemnaście zespołów, co jest rekordem. Tytułu broni Mountain Dew, który jest zespołem rozstawionym, zespołem rozstawionym w pierwszej parze i zaraz do niego rozlosujemy przeciwnika. Następnie procedura ta będzie się powtarzała do końca, aż poznamy wszystkie pary pierwszej rundy. Przypomnijmy, że P L trzy Cup w sezonie Wiosna dwa tysiące piętnaście wystartuje już w przyszłym tygodniu, także przechodzimy do losowania. Jak mówiłem, drużyną rozstawioną jako obrońca tytułu jest Mountain Dew. Mountain Dew będzie grał w pierwszej rundzie z Prądem. Bardzo ciekawa para. De facto będzie to rewanż za rozgrywki ligowe, ponieważ te drużyny przecież są ze sobą w grupie. A my losujmy dalej. Pierwszą drużyną drugiej pary jest reprezentacja P L trzy. Reprezentacja P L trzy, która występuje w zasadzie w każdej edycji P L trzy Cup. Do tej pory raz nie wystąpiła. A jej rywalem będzie live connect kropka p l. Jest to zespół, w którego skład wchodzą głównie zawodnicy Thermologistic, także trzecią parę. Pierwszą drużyną trzeciej pary są darmowe pewniaki kropka p l. darmowe pewniaki kropka p l, zespół Mateusza Andrysiaka. Trzecioligowa ekipa będzie się mierzyła z Ego Club Sopot. Czarne koszule kontra Granatowi, zespół pierwszej ligi kontra zespół trzeciej ligi. My przechodzimy do losowania kolejnej pary i mamy tutaj Energetykę Północ. Energetyka Północ, czyli druga liga grupa A w rozgrywkach ligowych. I Energetyka Północ będzie podejmować E S A F. E S A F będzie przeciwnikiem Energetyki Północ w pierwszej rundzie P L trzy Cup. A kolejną parę będzie tworzył Młody Byron, a więc zespół z przeszłością pierwszoligową, a kto wie, być może ponownie do niej wróci. Yy, Młody Byron będzie rywalizował w pierwszej fazie, fazie Pucharu z Naporem. Napór Gdańsk, ekipa Łukasza Szuzika, która połączyła się na rozgrywki pucharowe z Galaxy Gdańsk, także bardzo ciekawa para.
Zobaczmy, kto będzie w kolejnej. Remontowa Polam Rem. To jest pierwsza drużyna kolejnej pary. No tak, trzeba zalosować, żeby nikt nie miał wątpliwości. Przeciwnikiem Remontowi będzie My Projekt. Kolejna bardzo ciekawa para, zresztą puchar w tym sezonie wydaje się być bardzo mocny. Do rywali-, do rywalizacji przystąpiły drużyny z y, czołowych miejsc swoich tabel. Zobaczmy, kto będzie tworzył kolejną parę, kolejne zestawienie. Nelton. Nelton. Trzecia liga, grupa A. I Nelton będzie podejmować C F dwa tysiące jeden. C F dwa tysiące jeden kontra Nelton, a więc trzecia liga kontra trzecia liga, grupa A kontra grupa C. Przedostatnia para przed nami. Pierwszą drużyną tejże pary jest Marwit. Marwit, który rewelacyjnie spisuje się jako beniaminek drugiej ligi. Zobaczymy, jak daleko zajdzie w pucharze. A jego pierwszym rywalem będzie Nzos Rewimet. Nzos Rewimet jest przeciwnikiem Marwitu. I ostatnia para przed nami, a w zasadzie formalność, ponieważ Eurosport Działdowo jest drużyną rozstawioną, e, więc, e, tutaj w tej kuli nie ma, e, nie ma, nie ma po prostu karteczki z e, nazwą tej drużyny, więc w zasadzie jeśli ktoś był uważny, to już powinien wiedzieć, że przeciwnikiem Eurosport Działdowo będzie drużyna Debiutant Gdańsk. Debiutant Gdańsk, jak sama nazwa wskazuje, debiutuje w rozgrywkach pucharowych, on będzie przeciwnikiem Eurosport Działdowo. Za nami zatem e, zestaw wszystkich par, które właśnie przed chwilą poznaliśmy. Pierwsze mecze e, pierwszej rundy P L trzy Cup w sezonie wiosna dwa tysiące piętnaście rozegrane zostaną już e, ósmego czerwca. Szczegółowy terminarz, harmonogram, drabinka, to wszystko będzie dostępne na naszej stronie internetowej, gdzie serdecznie zapraszamy i do zobaczenia oczywiście na ligowych boiskach. Dziękuję bardzo.